Witam wszystkich profesjonalistów i entuzjastów markowych narzędzi. Dzisiejszy film będzie krótką prezentacją płatnic z zębami JetCut marki Stanley do szybkiego i dokładnego cięcia drewna oraz materiałów drewnopochodnych. Zapraszam. Płatnice z zębami typu JetCut umożliwiają o trzydzieści procent szybsze cięcie w porównaniu do pił z zębami tradycyjnymi. Dzieje się tak za sprawą ich indukcyjnego hartowania oraz precyzyjnego szlifowania w trzech płaszczyznach. W zależności od podziału uzębienia można prawidłowo dobrać odpowiednią piłę do materiału wymagającego obróbki. Dostępne są płatnice do szybkiego cięcia drewna, stosowane często podczas prac konstrukcyjnych. Płatnice do dokładnego cięcia drewna z kolei charakteryzują się większą ilością zębów na cal. Dzięki temu cięcie jest czystsze i bardziej precyzyjne. Piły pokryte powłoką o niskich właściwościach ciernych dodatkowo zapewniają równe i gładkie cięcie. Odpowiednio dobrane piły Stanley JetCut pozwalają na cięcie drewna wzdłuż lub w poprzek włókien, materiałów drewnopochodnych, tworzywa sztucznego, paneli laminowanych i wiele innych rodzajów materiałów. Dwukomponentowy uchwyt DynaGrip skręcony trzema śrubami z brzeszczotem zapewnia komfort i bezpieczeństwo pracy, a dodatkowo wyposażony został w kątowniki czterdzieści pięć i dziewięćdziesiąt stopni, które pozwalają precyzyjnie wyznaczyć te kąty na materiale. Prezentowane dzisiaj płatnice Stanley JetCut to tylko garstka wśród dostępnych pił ręcznych u producenta marki Stanley. Zapraszam do sklepu p h o b c kropka com kropka p l, gdzie możecie zapoznać się ze szczegółami i aktualną ofertą. W tym odcinku to już wszystko. Dziękuję za uwagę i liczne wyświetlenia. Do zobaczenia w kolejnym filmie.